Pan Kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł pan doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor, poważnie chorego, i dziwy mu prawi. Zanadto się jadło. Co gorsza nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo. Gorączka. Źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo poleżysz w łóżeczku i nic jeść nie będziesz. Kleiczek i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta. A myszki nie można? Zapytał koteczek lub ptaszka małego, choć parę udeczek. Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki, nietknięte z daleka, pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was, Boże.